Witajcie, bracia i siostry.
Dzień dobry.
Kolejne antidotum. Nie było nas wczoraj, ponieważ wczoraj byliśmy na pogrzebie. To tak nam zszedł prawie cały dzień. Potem już mieliśmy wspólnoty i różne inne obowiązki. Ale jesteśmy dzisiaj. I przy okazji pozdrawiamy wszystkie osoby z antidotum, które wczoraj poznaliśmy na pogrzebie.
Mimo że podeszliście do nas, to było bardzo miłe
No, bo to bardzo dużo ludzi tam, w ogóle taki duży bardzo pogrzeb.
i piękne.
I piękny, bo wspólnoty neokatechumenalne się zebrały i grały i oprawę muzyczną mszy, i oprawę na cmentarzu, i orkiestra jeszcze grała. I kazanie piękne było u Saletynów księdza proboszcza. No i w ogóle taki dobry, dobry czas, mimo że trudny na pewno czas. Ci, co wiedzą, no to też pozdrawiamy całą rodzinę Marzeny, czyli Krzysztofa i czwórkę dzieci. Niech Duch Święty was wspiera i prowadzi zgodnie z zamysłem Ojca. Amen.
Amen.
I mamy pierwsze dzisiaj czytanie z listu do Rzymian, 8 rozdział, 18 do 25.
Bracia, sądzę, że cierpień teraźniejszych nie można stawiać na równi z chwałą, która ma się w nas objawić. Bo stworzenie z upragnieniem oczekuje objawienia się synów Bożych. Stworzenie bowiem zostało poddane marności, nie z własnej chęci, ale ze względu na tego, który je poddał, w nadziei, że również i ono zostanie wyzwolone z niewoli zepsucia, by uczestniczyć w wolności i w chwale dzieci Bożych. Wiemy przecież, że całe stworzenie aż dotąd jęczy i wzdycha w bólach rodzenia. Lecz nie tylko ono, ale i my sami, którzy już posiadamy pierwsze dary ducha, i my również całą istotą swoją wzdychamy, oczekując przybrania za synów, odkupienia naszego ciała. W nadziei bowiem już jesteśmy zbawieni. Nadzieja zaś, której spełnienie już się ogląda, nie jest nadzieją, bo jak można się jeszcze spodziewać tego, co się już ogląda? Jeżeli jednak nie oglądając spodziewamy się czegoś, to z wytrwałością tego oczekujmy. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Zobaczcie, święty Paweł nam dzisiaj dalej pokazuje tą kwestię z jednej strony zbawienia właśnie, pokazuje, że życie wieczne i życie w jedności z Bogiem my już mamy. Z drugiej strony mówi jeszcze tutaj, oczekując, no doświadczamy pewnych trudów, tak? Zanim dojdziemy do życia w pełni. No Marzena już dzisiaj jest w tej pełni, więc już wielu trudów, ona miała akurat nie bardzo wiele trudów, ona już nie doświadcza. No ale doświadcza teraz to rodzina. Brak mamy, brak żony. Oni będą teraz przez jakiś czas na pewno się mierzyć z zupełnie nową wersją życia.
I z jednej strony można powiedzieć, dla Marzeny jest to uwolnienie i może dla nich też z różnych trudów, które chorobie towarzyszyły, ale z drugiej strony pojawią się gdzieś tam inne. Na pewno możemy być pewni, że wolność ma Marzena, która już nie ma tego trudu, który dotyczy tego życia tutaj na ziemi. No i zobaczcie, tak ładnie napisał Paweł. Wiemy przecież, że całe stworzenie aż dotąd jęczy i wzdycha w bólach rodzenia, lecz nie tylko ono, ale i my sami, którzy już posiadamy pierwsze dary. On podzielił ludzi na w sumie jakby trzy kategorie, może złe słowo jest kategorie, trzy grupy, o, lepiej. Ogół ludzi, całe stworzenie, każdy człowiek, niezależnie od wyznania. Potem mówi, my również całą istotę swoją wzdychamy, oczekując przybrania za synów, odkupienia naszego ciała. Czyli my żyjący, którzy już przyjęliśmy życie z Bogiem, którzy już opowiedzieliśmy się po stronie Jezusa Chrystusa, my, którzy już wybraliśmy Boga na naszego Pana i Zbawiciela, czyli też tym samym wybraliśmy już zbawienie, ale jeszcze oczekujemy jego finału, tak, happy endu, jak to mawia ksiądz Zdaniewicz w piosence Happy End, tak? A jest jeszcze trzecia grupa, no to jest ta trzecia grupa, którzy już tam są. Ludzie, którzy już doświadczają w pełni zbawienia, czyli my tylko na ziemi doświadczamy części zbawienia. Jest pewna część przed nami zakryta. I on tutaj mówi, że my, gdzie to miałem to słowo? I my również całą istotą swoją wzdychamy, oczekując przybrania za synów, odkupienia naszego ciała, tak? Ale mówi, my, którzy już posiadamy pierwsze dary ducha. Czyli widzimy, ludzie nie wybierający Boga i ludzie wybierający Boga czymś się różnią. Przynajmniej w tym rozdziale tu widzimy w jasny sposób. Różnią się tym, że mają perspektywę życia wiecznego, ale żyją już też darami ducha. Potem będziemy żyli pełnią duchowego życia. Potem w sensie, po tym życiu, odcinku ziemskim, nie? Ale tutaj jest ważne, mamy poruszać się w duchu, mamy widzieć pewne dary ducha. Na przykład było takie śmieszne dzisiaj, nazwali to agapą, a nie stypą, tą imprezę po około 170 osób, chyba nawet ponad, pełno było osób, to podszedł do nas człowiek, który właśnie mówił o jednym z elementów, o darze prorokowania, tam przytoczył tą historię z siekierą, że gdzieś to ostatnio oglądał w internecie, to go dotknęło, bo ja tam użyłem słowa, to poszukajcie w internecie. On mówi, poświęciłem czas, przeszukałem anglojęzyczną prasę i mówi, zobaczyłem, że w filmiku najwcześniejsza wzmianka o tej szybie, o tej siekierze w przedniej szybie samochodu.
była dopiero miesiąc po tym, jak filmik był emitowany. Czyli mówi, w to mnie przekonało, zobaczyłem, że to jest dar proroczy, że ewidentnie Bóg pozwala nam zobaczyć coś, czego jeszcze nie ma. A druga rzecz, to mówi też fajnie, bo mogłem przez tą historię w konkretach przekonać osobę, która jeszcze nie miała poznania Pana Boga, nie? Czyli jeszcze była w tej grupie ludzi, którzy świadomie nie przyjęli zbawienia. No więc mamy też życie podzielone na trzy etapy. Ci, którzy nie przyjęli, ci, którzy przyjęli i mają już pierwsze dary ducha, to jest konsekwencja przyjmowania zbawienia. I potem trzecia grupa, to są ta, która chwilowo nas nie dotyczy, to są ci, którzy już żyją w relacji z Bogiem wiecznie, czyli ci, którzy już powstali do nowego życia z Panem. Amen.
Amen. Dzisiaj Psalm 126. Pan Bóg uczynił wielkie rzeczy dla nas. Gdy Pan odmienił los Syjonu, wydawało się nam, że śnimy. Usta nasze były pełne śmiechu, a język śpiewał z radości. Mówiono wtedy między narodami, wielkie rzeczy im Pan uczynił. Pan uczynił nam wielkie rzeczy. I radość nas ogarnęła. Odmień znowu nasz los, o Panie, jak odmieniasz strumienie na południu. Ci, którzy we łzach sieją, żąć będą w radości. Idą i płaczą, niosąc ziarno na zasiew, lecz powrócą z radością, niosąc swoje snopy. No ja bardzo lubię ten psalm, <laughs> którego ja nie lubię, tak? <laughs> Ale uczę się też tych psalmów, naprawdę kiedyś nie były mi tak bliskie. <clears throat> Antidotum na pewno mi w tym pomaga. Gdzie zwracam uwagę na to, co robi Bóg i do czego zaprasza. No to dzisiaj porusza mnie tutaj <clears throat> kilka miejsc. Gdy Pan odmienił los Syjonu, wydawało się nam, że śnimy. Nie było to jakoś zapowiedziane w konkretny dzień, konkretna godzina, konkretna data. Bóg po prostu przejmuje inicjatywę i zaczyna działać. I bo to jest Jego lud. I my też jesteśmy Jego ludem. I ja dziękuję Bogu za każdą sytuację, w której mogłam doświadczać tego, że On naprawdę mój los odmieniał. Odmienił tę sytuację, odmienił okoliczności tej sytuacji. Odmienił moje patrzenie, widzenie też tej sytuacji i pokazał tak, jak On to zrobił, tak jak też On to widzi. I to jest takie piękne, ponieważ to wnosi pokój w moje życie. Wnosi to pokój w moje życie, że Bóg, choć będzie to najtrudniejsza sytuacja, z którą mogę się zmagać bardzo mocno, bardzo, to Bóg przyjdzie i odmieni tę sytuację. Jak? Kompletnie nie wiem jak, ale Dzieje się to w tak niesamowity sposób, że może mi się nawet wydawać, albo często to mówię, nawet mi się nie śniło, że Bóg zaprosi mnie do tego czy do tego. Nawet nigdy o tym wcześniej nie myślałam, że Bóg właśnie może to tak zrobić, że znalazł jeszcze zupełnie inny pomysł na daną sytuację. I to życie z Bogiem mnie akurat też fascynuje pod takim względem, że jakby ja trudne sytuacje, oczywiście ja je przeżywam, doświadczam, ale ja nie muszę się zamartwiać ich rozwiązaniem. I jakby to zdejmuje mi taki ciężar z pleców, ciężar z myślenia, że ja z wszystkich sił tak naprawdę koncentruję się na tym, żeby trwać przy Bogu. Żeby być uważną na to, że to On znajdzie rozwiązanie i też mieć taką uwagę na siebie, żebym ja sama nie próbowała robić coś, co nie będzie zgodne z Jego wolą i z Jego postanowieniem wobec tej sytuacji. Że po prostu jakby przeze mnie, przez moje działanie nie doświadczę działania Pana, nie doświadczę Jego rozwiązań, bo ja go zacznę wyprzedzać. Jeszcze bardziej się pogubię. <clears throat> A to, co właśnie przynosi Pan, jak Pan odmienia los, to zobaczcie, jakie tutaj są owoce. Usta nasze były pełne śmiechu, a język śpiewał z radości. Sytuacja Izraela była bardzo trudna. Oni żyli w niewoli, byli gnębieni, wyśmiewani, porzuceni. Takie mieli doświadczenie, tak? Choć były to konsekwencje ich grzechów. Tak naprawdę Bóg ich właśnie nie porzucił. I to jest dla mnie piękne, że to, co też robi Bóg, wprowadza taką radość, nadzieję daje. I to jest coś przepięknego. I to, co mówiłam wcześniej, że spada mi ciężar z pleców, żeby się tym zajmować. Ale koncentruję się, żeby ufać Panu i Jemu całą tę sytuację powierzać. By nie wyprzedzać Pana. I druga rzecz, która mnie tutaj porusza, to te dwie ostatnie zwrotki. Odmień znowu nasz los, o Panie, jak odmieniasz strumienie na południu. I że właśnie u Boga jest to możliwe, żeby zmienić nawet najtrudniejszą sytuację, z której my może nie widzimy wyjścia, nie widzimy jeszcze dzisiaj rozwiązań, a Bóg potrafi znaleźć zaskakujące rozwiązania, naprawdę zaskakujące. I nawet jeżeli dzisiaj twoja sytuacja przyprawia cię o łzy, to to sianie, zobaczcie, jak ważne jest tutaj to sianie. Już kiedyś o tym mówiłam, żeby jednak mimo wszystko mieć to ziarno, nieść je w tych łzach, w tym trudzie, ale mieć to ziarno, ten zasiew, dlatego że z tego, co dzisiaj masz, choć jest to twoja bezradność, i miałam taką właśnie Ostatnio taką sytuację, że powiedziałam Bogu: Boże, jestem taka słaba w tej sytuacji. Ja nie znam rozwiązania tej sytuacji, ale ja Ci ją dzisiaj przyniosę. I dzisiaj Ci ją daję. Przynoszę ją i Ci ją daję. I jest w niej moja małość, moja niemoc, moja bezsilność, może nawet jakaś rezygnacja, poddanie się totalne. Ja po prostu to przyniosłam Bogu i Bóg w bardzo takim krótkim czasie, typu jeden dzień, może półtorej dnia minęło, wniósł rozwiązanie do mojego serca. Przyniósł mi przemianę. Po prostu to było tak niesamowite doświadczenie, że ja nie przynosiłam Bogu moich starań, moich wielkich starań o tę sytuację. Ja mu przyniosłam niemoc. Niemoc to było moje ziarno. Niemoc. A Bóg zaczął to odmieniać i ja naprawdę wierzę temu słowu, gdzie Bóg mówi, że ci, którzy we łzach sieją żąć, będą w radości, że ja po prostu w radości będę zbierać owoce. Idą i płaczą, niosąc ziarno na zasiew, lecz powrócą z radością, niosąc swoje snopy, czyli owoce, coś, co będzie nasycać, coś, co jest bogactwem, coś, co jest błogosławieństwem, niosąc snop, tak? Czyli ziarno wydało swój owoc, skoro jest snop pełen kolejnych ziaren, to to ziarno wcześniejsze wydaje swoje owoce i ja mogę w Bogu doświadczać właśnie tego, że nawet najtrudniejsza sytuacja może przynieść wspaniałe owoce radości dla mojego życia, ale dzieje się to wtedy, kiedy działa Bóg. I ja go nie wyprzedzam. Amen.
Amen. No i znowuż tu jest też ta prostota pokazana w aklamacji. Moja ulubiona aklamacja: wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnicę Królestwa objawiłeś prostaczkom. Czyli jak właśnie z prostym sercem do tego podejdę, zaufam temu słowu, wykonam to słowo, to zobaczę owoce w czasie, który Bóg ustali za najlepszy. No i mamy Ewangelię Łukasza z 13 rozdziału. Króciutki fragment 18-21.
Jezus mówił: do czego podobne jest Królestwo Boże i z czym mam je porównać? Podobne jest do ziarnka gorczycy, które ktoś wziął i posiał w swoim ogrodzie. Wyrosło i stało się wielkim drzewem, tak że ptaki podniebne zagnieździły się na jego gałęziach. I mówił dalej: z czym mam porównać Królestwo Boże? Podobne jest do zaczynu, który pewna kobieta wzięła i włożyła w 3 miary mąki, aż wszystko się zakwasiło. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. No i tu jakby nam już pokazuje kawałek dalej, czyli jakby niezależnie od tego, czy dzisiaj mam trud, czy nie, bo to nie znaczy, że każdy dzisiaj musi mieć trud, żeby tak nie było, nie? Mamy czas w życiu, kiedy nie ma trudu, kiedy jest radość, a jest taki czas, jest taki czas.
Ale teraz by trzeba było przyrównać to nasze życie do tego zakwasu, tego zaczynu, z którego się robi chleb, nie? Czy tutaj do tego ziarka gorczycy, które ktoś wziął, posiał w swoim ogrodzie, wyrosło, stało się wielkim drzewem. Chodzi o to, że jak będę miał to ziarno na zasiew, teraz z tej perspektywy, co spojrzysz, to co mam, to jest chęć bycia członkiem królestwa i chęć poszerzania tego królestwa. Czyli wiecie, naprawdę wystarczy, że mogę znać jeden werset, który wiem, że działa, bo mnie przemienił, bo jest moim doświadczeniem. Jak ja z tym wersetem jednym pójdę, z tym Słowem Bożym, czy pójdę z dobrym uczynkiem, bo w różny sposób mogę zrealizować to Słowo Boże, to Bóg poprzez to będzie poszerzał, dalej On będzie działał. To Bóg sprawi, że z małego ziarnka powstanie wielkie drzewo, które będzie pomocą dla wielu. To Bóg sprawi, że z garści zaczynu zakwasi się całe ciasto, czyli moje życie będzie miało wpływ na życie wielu. I ten fragment zawsze jak czytam, zawsze na to patrzę, że ja mam być darem dla innych ludzi. Nie? Ja mam być darem dla innych ludzi, czyli nie żyję sam dla siebie, ale żyję dla innych. W jaki sposób mogę być tym darem? No, tak najłatwiej dla wszystkich, żeby pasowało, no to jak odkryję swoje powołanie i je zrealizuję, to będę wtedy w pełni darem dla innych ludzi. I sobie, Tobie, bracie, siostro, nam wszystkim tego życzę. Amen.
Amen.
Ojcze, spraw, żebyśmy się stali dobrzy jak chleb, ale według Twoich standardów nieba. Aby nasze życie rzeczywiście obfitowało, żeby nasze życie, Panie, poszerzało Królestwo. Dzisiaj, Panie, będąc na pogrzebie, widziałem wielu mieszkańców Królestwa, którzy, Panie, mimo smutnej sytuacji radowali się, śpiewali, dzielili się sobą nawzajem.
Panie, słońce,
Panie, jak mówi też święty Paweł, że w Bogu żyjemy, w Bogu też umieramy.
Panie, dziękuję Ci, Panie, tak wielkie, Panie, rzeczy czynisz.
I nasze życie należy do Pana i nasza śmierć należy do Pana, bo my cali należymy do Ciebie.
Chwała Tobie, Dobry.
Uwielbiam Cię i wywyższam, mój Zbawicielu, święty Panie, święty Panie, Panie, który chce wziąć moją małość, który chce wziąć moją wielkość, który wszystko chce wziąć i pomnożyć.
Jesteś Bogiem, który wszystko widzi, wszystko wie, wszystko może. Chwała Tobie, chwała Tobie, Panie.
Bądź uwielbiony i wywyższony, mój Panie i Zbawicielu.
Jesteś wspaniały, cudowny.
Wielbię Cię, Panie. I teraz, Duchu Święty, tchnij pomiędzy nami. Tchnij pomiędzy nami, Panie, i poszerzaj wpierw w nas królestwo, a potem przez nas, wokół nas. Poszerzaj Twoje królestwo. Chwała Ci, Panie.
Amen.
Amen. Ja <clears throat> mam takie słowo, takie poznanie, że Pan Bóg przychodzi do osoby, która ostatnio doświadczała zatoru żylnego i Pan Bóg działa w tej sytuacji, usuwa ten zator i też konsekwencje, bo to chodzi o konsekwencje tego zatoru żylnego. <clears throat> Bóg się tym zajmuje. Amen.
Ja mam obraz osoby, to jest kobieta, która trzyma kurczowo kubek z jakimś napojem. Ja nie widzę w środku, co jest, ale coś do picia jest. I Bóg mówi, że to jest taki symbol tego, że ty uważasz, że ty masz tak mało tej łaski, masz tylko tyle, co się w tym kubku mieści. I że twoje życie, jakby ty nie widzisz, że jest błogosławione, bo ty masz mało, a inni mają wiele kubków, nie? Ale Bóg mówi, to co masz, pójść w obieg, pójść, daj, uwolnij, a zobaczysz Boże błogosławieństwo i chwała Ci, Panie.
Chwała Tobie, Panie.
To tak tylko wytłumaczę, to chodzi o to, żeby nie patrzeć kurczowo tylko na to, co masz, ale warto popatrzeć na to, co ma Bóg i wtedy nie będzie lęku w tym, żeby puścić to, co masz, nie? Ktoś ma problem też z mięśniem udowym, coś tutaj z częścią nogi w udzie, jakiś problem jest, Pan Bóg przychodzi, to uzdrawia. Bądź, Panie, uwielbiony.
Chwała Tobie.
I też dotyk w ręce, ktoś ma uszkodzony jakiś nerw i niedobrze dotyka, znaczy no nie ma tego czucia w dłoni, przez to i Pan Bóg przychodzi do twojego układu nerwowego i to naprawia. Chwała Ci, Panie.
Chwała Tobie, Panie.
I chwała Ojcu, Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz, zawsze i na wieki wieków.
I Synowi, i Duchowi Świętemu. Była na początku, teraz, zawsze i na wieki.
Amen.
Amen.
Bożego dnia Wam życzymy i daj Boże, się uda. Do zobaczenia jutro. Pa.
Wielbię Cię, wspaniałego Boga, uwielbiam. Widząc Twoją twarz, napełniam się Twoim blaskiem. Stojąc przed Twoim tronem.